Krzysztof Kasprzak, czerwony kask tuż przy krawężniku, obok niego Michael Jepsen Jensen w miejsce Wacława Milika, to biały kask, Bartosz Zmarzlik niebieski, trzecie pole startowe. No i Tai Woffinden, aktualny lider cyklu Grand Prix przy płocie, żółty kask, Zmarzlik sześć punktów na koncie, Woffinden pięć. Między tymi zawodnikami powinna tutaj toczyć się batalia o zwycięstwo, ale nie zapominajmy, że jest także Krzysztof Kasprzak, który dobrze wystartował i teraz powinien walczyć o to, żeby utrzymać pozycję lidera, chociaż tam już jest za jego plecami bardzo blisko Tai Woffinden. Czy starczy mocy w maszynie Tomasza Krzysztofa Kasprzaka, żeby odeprzeć ten atak? Wściekle tam atakuje Anglik po zewnętrznej, już chyba będzie przed Krzysztofem Kasprzakiem. Jest przed Polakiem Tai Woffinden. Kasprzak drugi, trzecia pozycja Michaela Jepsena Jensena, dopiero czwarty Bartosz Zmarzlik. To niewątpliwie duża porażka i duże zmartwienie kibiców. Teraz ta pozycja Bartosza Zmarzlika, który przecież miał fatalny występ w Toruniu, ale wydawało się, że już się pozbierał. czternaście punktów zdobył w spotkaniu z Falubazem Zielona Góra. Teraz na końcu stawki, chociaż dwa razy zanotował zwycięstwo w tych dzisiejszych zawodach. Ale nic, Tai Woffinden na czele stawki, Krzysztof Kasprzak i teraz trzecia pozycja. Chyba jednak Jensen uratował ten punkt dla drużyny wrocławskiej. A zatem to oznacza, że to goście zwyciężyli w tym biegu cztery do dwóch i przewaga Stali zmniejsza się do dziesięciu punktów. Mowa oczywiście o prowadzeniu drużyny Stali, a tu jeszcze widzimy przepychanki między Krzysztofem Kasprzakiem, Tajem Woffindenem, nieporozumienia tuż po zakończeniu tego biegu. No i zobaczymy, czy nie będą jakieś konsekwencje tego typu zachowania.